Siemano, witajcie, z tej strony Max, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie budowali nowe domki, ponieważ no trochę nam się już zmieniło z tymi torami i dosadziłem też trochę tutaj kwiatów, roślin i też o tych, tych i tych dosadziłem. Więc mamy ich więcej, tutaj też tak trochę poprawiłem, no i teraz to, to ładnie wygląda. Ale mm, jeszcze, bo jak tutaj mamy tą bramę i tu wygląda wyśmienicie. Tutaj w ogóle jest takie wielkie to drzewo, ale to jeszcze kiedy indziej zrobimy i sobie stąd dowca. No i tutaj jeszcze to muszę zrobić, ale to już za, za niedługo zrobię, bo tutaj muszę te przejście zrobić. A tak to, to już prawie, prawie mamy całe. Tutaj to jest pod ziemią, no i tutaj nie ma już za bardzo gdzie. Tam gdzie jest, no, moja wieża z zegarem. To będzie można grać na przykład z rogu, o tam, co tam jest, o tam, tutaj takie, tam, to nie są drzwi, to są dwie takie, te, mm, wiecie, mm, jak to się nazywało, yy, klapy żelazne, żeby były jak też takie białe. W ogóle to jest całe z bloków kwarcu. I tutaj jest katedra, no i tutaj też tak jest trochę pustawo. No tutaj musi być takie przejście, ponieważ tutaj już zaczyna być, no może nie widać, ale tutaj jest drewno, ponieważ dotąd, czy nawet gdzieś dotąd jest biblioteka. I dlatego tak trzeba było to zrobić. Mm. Tutaj jest podziemny tor. I te tory są kozackie, ale tutaj to w ogóle nie ma miejsca. Tutaj jest, nie ma miejsca, tutaj jest miejsce. I tutaj trzeba trochę rzeczy zebrać. Ja to wszystko zbiorę i wybuduję tutaj taką pszczółkę, dużą, taką dużą pszczółkę wybuduję. I to będzie, bo widziałam właśnie, że jest taki ul właśnie z Lego. Duża, wielka pszczółka i ja właśnie chciałam tutaj wybudować. Wejdźmy sobie na górę. Tutaj jest ten tak, miejsca łucznicze. Ach, jak ładnie tutaj jest być. No to akurat nie jest ładne. Hmm, trzeba będzie się tym zająć. Choć, ech, ile ja mam jeszcze tych rzeczy do roboty. Nie dość, że tu, tutaj, tutaj już tak, ale tam trzeba zrobić. No może akurat tamto, nie no, tam na... W sumie tamten teren mógłbym zostawić, no tutaj na mur, żeby był na takim lekkim wzniesieniu, ale tam jeszcze trzeba byłoby zrobić. Tam trzeba będzie jeszcze zrobić, tu trzeba, o tu to będzie dużo pracy. No ale coś się wykombinuje. Według mnie do przyszłych wakacji powinienem się z tym uwinąć, ale kto wie, w końcu dzisiaj już jest trzydziesty.
No i wakacje się kończą. No nic. Na to człowiek nie poradzi. Ale przez mury da się jak przechodzić. Jeszcze tylko trzeba je trochę popoprawiać, zrobić takie miejsca armatnie. No jeszcze trochę jest roboty przy murach, tych tutaj, bo nie dość, że trzeba zrobić całe mury, to jeszcze trzeba je właśnie tak zrobić. Całe muszą być czarne i masywne. O tak, żeby nie były takie, tylko takie. Albo też takie. Takie muszą być. Jak to wiesz, w ogóle wszystko najpierw. W ogóle najpierw to ja chcę zniszczyć całkowicie wszędzie to czarne, wszędzie to zniszczę. No, prawie, oprócz tamtej tam wieży, tutaj tej wieży oraz tam kawałku mury, no i tutaj. I wszystkie wieże. Wiem, niszczę je, ale będę je po prostu odbudowywał na całe na czarno. Później na czarno zrobię mur. A to ja bodajże o jedno przesunę w tą stronę, to poszerzę o dwa i to podniosę o jedno. Żeby tutaj na dole był kwarc, takie ładne. Ale dobra. W dzisiejszym odcinku nie o tym, tylko będziemy sobie budowali nowe domki. Takie bogate domki, jak ten tutaj, co jesteś gościu, co masz mega bogaty domek. Normalnie jeszcze tylko tutaj ci zrobić to takie, jak ja mam tam, no i będzie bogaty. E! Drzwi masz mieć zamknięte. O! No i jest git. I, i co ja tu mówiłem? A, i jeszcze trzeba pójść po, bo właśnie z tamtych tam drzew zbieram tak resztę po prostu będę spalał, to to, a to co się w sumie chyba nie spali, to ja to po prostu zrobię z tego, yy, no, zrobię z tego, yy, jak to się nazywa, yy, po prostu to zbiorę albo to zniszczę, nie wiem. Ale na pewno dwudziesty drugi level będę mógł sobie w przyszłości wykorzystać, jak nasz jeszcze mam łuk, który mam już prawie gotowy, drugi taki sam. Ale po co ja tu przyszedłem? A tu, o, ile mamy kamiennych cegieł. Tych łupkowanych. Na pewno nam się przyda. No i w ogóle wróciłem z wyprawy. Patrzcie, ile tego tutaj mam. Odłamki ceramiki, piwowar i podniesione ramiona.
A co gdyby zrobić z tego... Bo ja tu w ogóle znalazłem dużo studni. O, trzeba będzie więcej tego przepalić, żeby tak jak tutaj miało się więcej kamiennych cegieł. Okej, a może by teraz stworzyć sobie ten taki... Mm, I to mi czegoś nie pokazuje, czy o co chodzi? Czego to mi tutaj nie pokazuje? Dobra, tylko że to będzie wtedy troszeczkę źle zrobione. O. Tak, teraz chyba będzie dobrze. Błagam, niech to teraz będzie dobrze. I gdzie by ten garnuszek ustawić? Fajnie w ogóle, że dodali garki. Może by taki ładny garnuszek by sobie... Hmm. W sumie nie wiem, gdzie by go postawić. Hmm. A może u Staśka? O. Siema, Stasio. Chciałbyś taki garnuszek? Mogę ci go gdzieś dać. Siema. No siema, Stasio. Gdzie by ci ten garnuszek dać? Może położyć go tak gdzieś. A mniej go sobie, tylko żeby to nie zniszczyło. O tu. What? To działa? Czekaj, dobrze to jest. Aha. Czyli nie do końca tak jak chciałem, ale czego po to da się chodzić? <gasps> Stasiu, ty chyba nic nie wykombinujesz, mam nadzieję. Prawda, Stasio, co mi ty tutaj zmora stawonogów? Ale przynajmniej etykietki sprzedajesz. To jest gate. Na wszelki wypadek ja tutaj muszę cię przyblokować jakoś. Tylko jak? <gasps> A już wiem jak. <laughs> Na razie... Aha. Ty chyba mi stąd nie wyjdziesz. Chyba nie. Za bardzo jest zajęty w swoich książkach. W ogóle cały, cały czas on patrzy w ten pulpit, jakby normalnie czytał jakąś encyklopedię. Encyklopedia Minecrafta. Rozdział trzeci. Dobra, to ja by ten domek może zrobić cztery. To będą takie bogatsze domki. Jeszcze będzie miał trzy wysokość, okej. Mhm. Okej. Um, a gdyby go... A ja już wiem. To będzie tu i ja to przesunę troszeczkę inaczej to zbuduję. Żeby to miało taki dziwny... Mućka. Idź stąd! Nie chcę na budowie mieć mućki. Żebyś mi przeszkadzała. Dobra, ale ja już chyba wiem, jak to mniej więcej zrobić. Bo ja chcę to zrobić, że to może być takie... A. Załóżmy, że to może być o tak. I że uuu. He, taki duży? No dobra, mogę jeden taki większy trochę zrobić dla jakiegoś villagera. Może być z tych desek, które właśnie zebrałem z tamtego lasu, więc no, mi się przydadzą. A wiedzieliście w ogóle, drodzy widzowie, że nie da się yy, z, yy, zabić wielbłąda albo w ogóle go uderzyć w szyję? Bo jak się włączy coś takiego, mm, tam jest, jest takie coś, że zobaczy się obszar bicia, że uderzenie, no to krowa jest cała. A w wielbłądzie? Szyja już nie. No i załóżmy, że to będzie coś takiego. Tu będzie raz, dwa, trzy. Aha, fajnie. Mogę się tylko trochę spodziewać. Ej, to będzie duży domek. To będzie bardzo duży domek.
Takiego domku to ja się nie spodziewałem. Ale w sumie, <laughs> czym ja się martwię, że tam trzeba będzie się podbudować. Tutaj dircio, ciola trzeba będzie podbudować. Przecież z podłogi się weźmie dirta. Okej. Może posunę go jakoś o tak. Ym. Serio, świnia? Serio? Musisz mi tak tutaj wchodzić? O! I to by był blok. I teraz tu. Um, no, chyba taki duży domek jakiemuś villagerowi się spodoba. Może... A w sumie, <laughs> hehe, po co villagerowi? Od razu przecież można tutaj wsadzić rodzinkę. O. Nie. On będzie miał też taki dach podobny trochę do tego, ale on nie będzie taki szpiczasty, tylko on będzie bardziej taki płaski. Ech. Dobra, to co się niszczy podczas budowy, to się po budowie. Ech. Dobra. O. Dawaj, dawaj, dawaj. A szyby, a bardziej okna nie będą miały szyb. Ja je chcę zrobić w taki jeden sposób. Aj. A. Spinaj się. Okej. Ja tu może już sobie nawet zrobię trochę inaczej. O. Nie, tutaj ma być kamień. Świ... O, świnio! Bo zaraz ci przerobię na filety. Um, tego się nie robi noc. Już powinno być dawno noc. Dziwne. Hm. Dobra, to się później sprawdzi, co się stało. Ale dobra. Uuu. E, fajnie to wygląda. Jak na mnie to spoczko. Tylko nie fajnie wygląda tam podłoże, co jest. Bo tam, co jest podłoże, tutaj nie jest, nie jest, jest równe z tym, a jak jest z tym równe, To no way. Czy to jest to, o czym ja myślę? Nie, teraz to jest... To przechodzi... Może sami zobaczcie, drodzy widzowie. A to jest ten odcinek torów? What? On tędy przechodzi? Aha, fajnie. Gościu będzie słuchał, jak ktoś mu będzie pod domem jeździł. <laughs> W sumie tak samo ma nasz najbogatszy, który właśnie mieszka tam. Co jest panem kartografem. Ciekawe, czy kartograf może zaprowadzić, bo kartograf ma mapy leśnego dworu i podwodnej świątyni. Ciekawe, czy ma jeszcze jakieś inne. Co? Czekaj, czy ja na podłogę wykorzystam ponad stack D, ponad stack? Serio, ja na to wykorzystam ponad stack. Co? Ponad stack drewna na samą tą podłogę? Ty, to trochę dużo. Aha, fajnie, teraz... O, jeszcze tylko tu. Fajnie, gościu mógłby sobie taką <laughs> podłogę zostawić. Mógłby wiedzieć, którędy jeżdżą tory kolejowe. Proszę Państwa, tutaj jeżdżą tory kolejowe pod moim domem. Dobra, no to zobaczmy. Mieliśmy pięćdziesiąt jeden i zobaczmy, ile to użyjemy. Nie mówcie, że ponad półtora staka na to trzeba będzie zużyć. Ale leci! Ej, nie no, szybko to drewno schodzi. Co? Już trzydzieści drewienek na to? Eee, ale drzwi to się za chwilę dorobi. To ja tego chyba drewna trochę za mało zbierałem. Myślałem, że jest tak cool przerobiony na cztery staki drewna wystarczy. Co? Ale to jeszcze przecież trzeba będzie zrobić pół płyty. Na pół płyty trzeba będzie dużo zrobić. Więc już leci drugi stack. A co jest? Ej, ile tego drewna poleci?
Co jest? Ile drewna? Choć tutaj mogę zastosować jeszcze inną rzecz. Mm. Tutaj może być magazyn i ta tutaj wypukła część, czyli taka ota tu, która tutaj nie będzie miała okna, to tutaj może mieć to. Może mieć kamień. O, kamieniem nawet będzie się tak odróżniało. O! O! I voila! Ej! No i to jest git. Zobaczymy, jak to wygląda. Ale to jest bycze! Sam bym do takiego <laughs> domku mógł przyjść. Ale nie, przecież ja mam to, ja już mam w sumie dwa domy. Zamek. Z wieżą więzienną. <laughs> I domek. W ogóle trzeba będzie wreszcie trochę rzeczy przeprowadzić do tego zamku, choć nie? Przecież jak ja będę miał full wszystkie rzeczy. O, ho, ho, ho. To jeszcze trochę czasu minie, bo nie dość, że trzeba będzie. Już ten cały magazyn będzie zapełniony, to wtedy wszystkie magazyny z tego całego magazynu przeniesiemy do zamku i wtedy cały magazyn będzie pusty. A w zamku na pewno będzie jeszcze mnóstwo miejsca. I jak tutaj się zbiera mnóstwo rzeczy, to je się znowu przeniesie. A jak już będzie trochę za dużo, no to je się zmieni. I tak się po prostu będzie trochę przekładało, dokładało i w końcu będzie tak, że tutaj będzie dużo tego, tutaj będzie dużo tego, a po czasie będzie się tu i tu dokładało i później się to zużywało. Um, Okej. A, fajnie, że można teraz stworzyć ten z bloku mchu. Tą mszałę w ogóle. Ciekawe, czy są... I chwilę, o my. Są tylko takie? Eee, czego nie ma tych mszał? Takie też by fajnie wyglądały. Ale... No, trzeba będzie trochę przyznać racji, że jak zrobimy ten mur, będzie taki właśnie na lekkim tym podwyższeniu mur. Będzie ten dolnego miasta będzie na takim lekkim pagórkowatym terenie. To wtedy zrobię jedną rzecz. Bardzo ważną rzecz. A taką, że zasadzę wokół całego miasta las. No to takie drzewka, lasy. Przy okazji w tym lesie będą pułapki. I wtedy już żaden mob nie wejdzie do naszego miasta. No, no, nikt. <gasps> To? Nie mam craftinga? Ja nie mam crafting table?
Ja nie mam crafting. Uuu. Przydacie mi się. Jak to ja nie mam crafting table? Jak to ja nie mam crafting table? No pewnie, że to, no i pewnie, że... Aha. Halo? Ach, Minecraft. Czasami się tak blokuje, ale fajne jest, drodzy widzowie, jedna jest fajna rzecz, którą w ogóle odkryłem niedawno, co, chyba tydzień temu? Nie wiem, ale to według mnie jest kozackie, bo wcześniej się tak nie dało robić, a teraz się da. Ja już wam pokażę co. Tu idziemy po ten półbloczek i patrzcie, nie dało się kiedyś tutaj wejść, a teraz się da. Co jest? Ja, ej, co? Jak to dziwnie wygląda. Głowa wchodziła w ten bloczek. Jak to, zobaczmy, wygląda bez tego hełmu. Tu. Ej, jak to dziwnie wygląda. Aha, aha. Ale wiem, co trzeba będzie zdobyć, żeby ozdobić sobie tak jak ten hełm, albo też jakimiś innymi kozackimi wzorami. Żółwi hełm. Dlatego trzeba będzie zrobić, jako że tutaj mamy morze, trzeba będzie też zrobić żółwikową wyspę. I wyspę twierdzę. W sumie, ej, ale coś takiego jak wyspa twierdza. No, to by takie robiło wow. Ale dobra, ten dach już dokończę sam. W dzisiejszym odcinku, drodzy widzowie, to by było na tyle. Jak widać, budujemy duży dom. A ja tutaj może jeszcze jakieś małe domki czy coś wybuduję. Albo i nie. Przecież ja miałem jeszcze wybudować koszary dla wojska. A to nad koszarami się zastanowię, co z tym zrobić. Ale muszę też ogarnąć, jak robić beton. Ale to już lajka w górę oraz subskrypcję, czyli ten czerwony przycisk subskrybuj jak moje serduszka na pasku życia. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Niech Paper Martlandia trwa na wieki.